Co te dwa prezenty? Widocznie za mało mi płacą. Panie, co to za motor? Co to jest? Aha. FBI, open door. Co się drze pan? Picie mi zabiera. Co? Prezent. Dzięki. Dobra, to mam plan. Ups. Hejka widzowie, dzisiaj robimy unboxing. Tutaj jest prezent, tylko tak wygląda. Na początku to. Ale ładne. Mam takie miseczki. Następnie. Ale fajny piesio. Mam nadzieję, idę na chwilę do łazienki. Czemu to jest wszystko podrapane? Chyba się wiem, co się stało. Co to za kwiatek? Może zadzwonię do Emilki, żeby przyjechała. Halo, najlepsze BFF, przyjedziesz? Pewnie, ale o której? No może tak 16? Nie, wiem. 11:25. Dobra, ale przecież jest teraz 11:25. No to 26. Dobra, zaraz będę. Pa. Pip, pip, pip. Dobra. Sobie naszykujemy, oczywiście, bo czemu nie? Hejka. Ej, a ten, bo my mieliśmy przynieść, nie mówiłam ci, ale przecież pamiętasz, jak kiedyś ci mówiłam, że zawsze jak będą jakieś nocowanki, to przynosimy te same piżamy. No ja mam. Ej, ja też. Bestie. Dobra, mam tak. Ładne. Dobra, to ja tutaj ogarnę i możemy ten. Dobra, szykujemy. Ty jakby co będziesz spała na materacu. Super, nigdy nie spałam na materacu. A myślałam, że to ci będzie przeszkadzać. Nie, no co ty. Masz tutaj takie światełka? No to mi się to podoba. No trochę dodatków wzięłam.
Przepraszam za dźwięki w tle. A może to weźmiemy? Dziewczyno! Tak? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że muszą być efekty specjalne. Ale gold. Ale ja wolę ci. Ej. Idziemy do sklepu? Właśnie to miałam na myśli. Widzowie, wiem, że to jest mega bardzo krótkie, no ale to już koniec naszej historyjki. Widzimy się w parcie 2. Ten part 2 będzie gdzieś tam. No na pewno gdzieś tam. Nie mogę wam ogólnie powiedzieć, ale jak będzie, to wbijajcie. Nara! To nie da się tego wyłączyć. To pa! Lata mi tak, to. Nienawidzę tego. Hehe. Zapraszamy na występ. Och, Janino, co my robimy? Nie wiem. Myję zęby. Wystające zęby. Puść mnie, tygodnie. No mnie ty. Gdzie to jest? O Jezu, nie mogę tego znaleźć. Mamy pandy małe. Gdzie to jest? O nie. Poleciało to gdzieś tu. Co to? W ogóle nie wiem, gdzie może to być. Ja to zrobię coś takiego, że po prostu wyjdę i to wyłączę, więc ja to utnę. <laughs> O Jezu. O.